Tutaj już koledze opowiadałem tutaj, dlaczego, wiesz, kranu nie, zakrę- nie zakręciłem. To nieprawda, że kranu, tylko jest to taki mały zbiorniczek z wodą, która sobie tam cieknie. Wiesz, to jest, nie wiem, filtr jakoś tak to chyba nazywają. Ja tam je kiedyś trzymałem bojowniczkę, ale bojownik no odszedł, bo chyba rok i dwa miesiące miał. Czy był ładny? Był przepiękny. Był przepiękny bojowniczek, taka rybeczka, a dzisiaj już nie chcę. Kupiłem krewetki, tam żeby też były, ale uciekły i wyschły. Wiesz, nie spodziewałem się, że krewetka może uciec z tego małego zbiorniczka. Może była za, ma- za mały był, a miała tam co robić, bo bojownik nie zawsze wszystko zjadł. Chciałbym mieć akwarium, ale wiesz, nie mam czasu na to. To wymaga bardzo dużej higieny, czystości, no i też przepiękne. Może w offsetce będę wykorzystywał, bo mam taki chęć pokazania takiego ujęcia właśnie przy akwarium. I zresztą, no co tu ukrywać, akwarium, te osoby, które są takie oczytane, to już wiedzą, o co chodzi, a filmowcy też wiedzą, co to jest akwarium. I ten temat jest znany, a to plumka sobie. Także to nie kran, krany są szczelne, wyjątkowo niedawno wymieniane i na takie bardzo porządne krany. Także tutaj, tutaj w tym pomieszczeniu, no nie w tym, tylko obok jest akurat łazienka i tam dalej też są krany i to no sporo tych kranów tutaj w tym pomieszczeniu mam, dlatego że była możliwość, a ja nigdy nie lubię likwidować czegoś, tylko dokładać jeszcze. Także jeżeli mam możliwość w pok- przy pokoju zrobienia łazienki, to robię. Jeżeli mam przy, przy mieszkaniu jest możliwość zrobienia ubikacji, a powiększenia do łazienki, to tym bardziej, znaczy to, do, żeby była ubikacja z prysznicem, na przykład jeżeli jest malutka, albo w tej chwili to już można zrobić no, niesamowite rzeczy, także to wszystko wykonuję w, jak najwięcej tego, jak najczęściej, żeby e, na przykład uwielbiam coś takiego, kiedy się wchodzi do mieszkania, jest od razu umywalka. Dlaczego? Dlatego, że bardzo, znaczy w dawnych czasach, jak przychodziłem z pieskiem do domu, to myliśmy mu łapy. No to były Afgany, to całą ulicę piachu i wtedy one stały, te trzy Afgany, które były w domu, wyobraź sobie, że były trzy, w tym w najgorszym momencie było więcej, ale to były szczeniaki. Ale trzy dorosłe Afgany i każdy z nich czekał spokojnie i były według, różnie były. To w zależności, który był bardziej Spokojny, bardziej taki w nagrodę zostawał puszczony pierwszy i potem czekały na, na jedzenie. To znaczy po spacerze. Przede, przed, my przede wszystkim tak gdzieś koło dziewiątej, dziewiątej, dziesiątej tak dawaliśmy jeść wieczorem, znaczy dwudziestej drugiej. Ale tak gdzieś około dwunastej, wtedy kiedy pracowałem około, pracowałem około od czternastej, to około jedenastej już startowałem z nimi na rowerze, z każdym po godzinie. No i tak godzina jedenasta z jednym, godzina o dwunastej do pierwszej z drugim i z tym trzecim troszeczkę krócej, zawsze z tym psem troszeczkę krócej, bo i potem potrzebowałem piętnaście minut na dojście do pracy i tak codziennie, codziennie, tak wiesz, to przez takie dobre ponad czternaście lat. Także na rowerku z każdym po godzinie. Ze Staffordem już było troszeczkę inaczej, ale tak było. To taka mała historia. Swoja. Trzymaj się. Dziękuję za ten wpis i za tą historię. Nie, nic nie cieknie. To leje się. Wymuszone. Ja w tamtym filmie się zorientujesz, w tym wcześniejszym filmie się zorientujesz dlaczego. Cześć, powodzenia. Do zob- do usłyszenia i zapraszam na dalsze historie na Offsetce T V. Cześć.